Poznań, połowa stycznia, jestem na parkingu podziemnym pod centrum handlowym i czekam na Petita, ponieważ tym razem nie Kamil, a Petit pojedzie ze mną w krótką podróż. Wybieramy się dzisiaj razem jeszcze z Michałem z R S T Polska, a także z Leszkiem z Jednośladu w taką, można powiedzieć, średnią podróż, ponieważ lecimy do Anglii. Do tej pory bardzo często bywałem w Niemczech, w Holandii, bywałem w Hiszpanii. Udało się nawet gdzieś tam do Indii polecić, ale nigdy nie byłem w Anglii. Dla mnie to jest pierwszy raz, aby polecić do Anglii, do, można powiedzieć, ojczyzny motoryzacyjnego showmana, czyli Jeremy'ego Clarksona. Po co tam lecimy? Lecimy tam tak naprawdę po to, aby zobaczyć na własne oczy dział rozwoju najpopularniejszej w Polsce angielskiej marki odzieżowej, czyli R S T. R S T to zresztą była marka mm, mojego pierwszego kombinezonu sportowego, czyli znam tą markę już naprawdę całkiem spory kawałek czasu, a dzisiaj i jutro będziemy poznawali ją od środka, zobaczymy, jak ona funkcjonuje, jak powstają nowe produkty, jak wygląda dział projektowania i zobaczymy także nowości na sezon dwa tysiące dziewiętnasty. No to lecimy! Say hello to, to my friends. Hello, hello! Leszek już powinien być.
No mam nadzieję, że zaraz go spotkamy.
Miejmy nadzieję, że jego samolot się nie rozbił, bo nie mielibyśmy konkurencji. I stoimy.
Samolot posiada osiem wyjść awaryjnych, two doors in the front, dwa wyjścia awaryjne.
Dziękujemy, do widzenia.
A nie, nie, to jest takie lotnisko.
A mi się to podoba, że cały świat mówi po polsku.
Tak, przyjeżdżasz do U K i oni, wiesz, oni już wiedzą, musimy być gotowi na przyjęcie Polaków. Tak. I oni stoją po prostu.
Ja cię łapię, spokojnie.
Ty mnie łapiesz, ja ciebie też łapię.
Zaczynamy drugi dzień. Jedziemy do siedziby R S T, będziemy oglądali dział rozwoju produktu, będziemy oglądali nową kolekcję, na pewno będziemy też oglądali jakieś crash testy, bo tego też jestem bardzo ciekaw. Okazuje się, że R S T ma także dwie inne marki. I czekamy też na Petita. Małe angielskie pomieszczenie, pokoje bardzo fajne. Zobaczcie, wszędzie są dywany jak u Jasia Fasoli. To też jest ciekawe. Jest i ten, który zjadł full English śniadanie.
O, a będzie kurde.
Teraz mu wystarczy na trzy dni, bo to było około dwóch tysięcy kalorii.
Tak.
No i tu mi się podoba, taki wystrój mi się podoba. Say, say hello.
Taki, taki będziemy mieli studio.
Say hello.
Hello.
Z tymi beczkami.
Tak, tak, tylko że z tego będzie leciało piwo. Będziesz mógł sobie podejść i...
Piwo to tak mało po polsku. Jesteśmy już w siedzibie R S T, gdzie możemy pooglądać nową kolekcję, także markę Wolf. Ona akurat jeszcze w Polsce nie istnieje, może będzie niedługo, ale zobaczcie na te motocykle. Tutaj mamy chociażby Bimotę, marka, która w Polsce prawie nie występuje. Bardzo fajnie jest coś takiego zobaczyć. Natomiast zanim przejdziemy do R S T, chciałbym powiedzieć także o krótkiej przygodzie, którą mieliśmy, kiedy wylądowaliśmy tutaj w U K. Jeden z widzów nas rozpoznał, bardzo serdecznie Cię pozdrawiamy i porozmawiałem z nim na temat kultury motocyklowej tutaj. Jest ona zupełnie inna niż w Polsce, dużo bardziej rozbudowana. Tutaj faktycznie się zajmują tymi wyścigami motocyklowymi. Jest bardzo dużo imprez, zarówno takich na pobijanie prędkości, na przykład rekord jazdy na jednym kole przy prędkości trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę robiony na pięciusetkonnej Hayabusie. Chociażby wyścigi Northwest dwieście albo oczywiście słynna wyspa Man. I dlaczego o tym mówię? Bo R S T jest jednym z głównych partnerów takich wyścigów, szczególnie właśnie na wyspie Man. I to jest wszystko wspaniałe i zobaczcie, że naprawdę, jeżeli chodzi o sport, nie tylko turystyka, jeżeli chodzi o sport, to dzieje się tutaj bardzo dużo i mam nadzieję, że w Polsce też dojdziemy do takiej kultury motocyklowej.
Jesteśmy po prezentacji R S T i generalnie czacha dymi, więc postaram się opowiedzieć o tych najważniejszych, najbardziej ciekawych rzeczach, które mieliśmy okazję zobaczyć. Dlatego stoję przy tym kombinezonie, nie stoi, nie stoję tutaj bez e, przyczyny. Jest to kombinezon, w którym Hutchinson miał najszybszy wypadek, jaki R S T zarejestrowało e, obecnie. I to był wypadek przy prędkości około dwustu pięćdziesięciu do dwustu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. I zobaczcie, jak to wygląda. Kombinezon nadal jest cały, jest porozrywany w kilku częściach, ale nadal po prostu spełnił swoją ochronę i zawodnikowi nic się nie stało. Mało tego, nawet powiedzieli, że na następny dzień po prostu ubrał inny kombinezon i nadal brał udział w wyścigu. To, co jeszcze ciekawego mogliśmy tutaj zobaczyć, przepraszam, że posiłkuję się telefonem, ale po prostu zapisywałem sobie najważniejsze informacje, bo tych informacji jest naprawdę dużo. Nowy kombinezon będzie. Nie wiem, czy on będzie dostępny w Polsce, prawdopodobnie tylko pod zamówienie, ponieważ w dziewięćdziesięciu procent został on wykonany ze skóry kangura. A to oznacza, że jest niesamowicie wytrzymały, a jednocześnie wygodny. To jest najwyższy sportowy model od R S T. Zresztą można zobaczyć, że to jest Race Department i to oznacza, że to jest naprawdę taki ich top, top kombinezon. No nawet jest specjalnie tutaj wzmocniony właśnie Super Fabric, aby podczas wypadku, zobaczcie, żeby się to nie porozrywało, także został on tutaj specjalnie wzmocniony w większej części. Zobaczyliśmy także kurtki skórzane, które są zachowane w trochę klasycznym stylu, ale jednak z akcentem sportowym. I to mi się bardzo podoba, ten akcent sportowy, bo on jest jakby mało widoczny, ale jest. Mamy także bardziej klasyczne kurtki z logiem T T, one też są świetne, bardziej do takich cafe racerów, ale w przypadku współczesnych nakedów, chociażby takich jak Honda C B tysiąc R, to ja bym widział siebie na, właśnie w takiej kurtce, na takim motocyklu. Oczywiście R S T samo przyznało, że chociaż są najbardziej znani z tych sportowych kurtek, z tego, że wspierają T T na wyspie Man, z tego, że mają zawodników w British Superbike, to znani są także z tego, że mają bardzo silnie rozwiniętą kolekcję tekstylną i w chwili obecnej nawet przyznali, że to właśnie kolekcja tekstylna, w zasadzie kolekcja adventure i kolekcja turystyczna jest tą najbardziej wiodącą, że właśnie tego sprzedaje się najwięcej i tam w tej chwili także bardzo duży kładą nacisk na rozwój. Ciekawostką jest także fakt, że R S T powiedziało nam, że posiada swoją fabrykę. Wiele, wielu producentów po prostu wynajmuje część jakiejś fabryki, które szyją dla nich odpowiednie ubrania, natomiast R S T ma całą swoją fabrykę, więc mówią o tym, że mają kontrolę nad całym produktem, nad każdym jego elementem, nad zamkami, nad membranami, generalnie nad wszystkim. I to jest ponoć niesamowicie ważne, ponieważ kiedy jeden z elementów nie pasuje, albo na przykład, nie wiem, producent zamków się spóźni, muszą użyć innych, to oznacza, że wtedy zmienia się cały produkt i może on nie być tak dobry. Tutaj mają nad wszystkim kontrolę i to sprawia, że mają dobrą dostępność oraz są pewni swoich produktów.
A jest to ważne szczególnie, że już niedługo wchodzi nowa certyfikacja na ubrania i oni są już na nią gotowi. Tu widzimy właśnie nowe kurtki. Ta jest ponoć bardzo delikatna, bardziej casualowa, że ona jakby mało przypomina kurtkę motocyklową, można w niej chodzić na co dzień, ale świetnie nadaje się także na motocykl. Ta już jest bardziej turystyczna. Adventure jest takim rodzynkiem, takim ultraturystycznym. Ten jest do codziennych wyjazdów, taka trochę miejsko-turystyczna, dużo bardziej, dużo lepiej będzie się sprawdzać. Na zakończenie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to też warto wspomnieć o tym. R S T powiedziało, że w żadnej swojej kurtce nie będzie używać jakby sztucznych wypełniaczy, że według nich to powinno być zabronione i nielegalne, ponieważ kiedy mamy taką sztuczną piankę na plecach i ktoś kupi taką kurtkę nową, może być nieświadomy faktu, że to nie jest żaden ochraniacz, a popuka się po plecach, pomyśli, mam, mam ochraniacz. To nie stanowi żadnej ochrony, dlatego R S T nie stosuje czegoś takiego, więc albo mamy od razu w pakiecie zestaw ochraniaczy na plecy, albo nie mamy tego wcale i wiemy, że musimy dokupić. Nie ma jakby sztucznych wypełniaczy, którzy, które będą wprowadzały nas w błąd. I to jest akurat fajne. E, fajna sprawa, jeśli chodzi o R S T i myślę, że wszyscy inni producenci również powinni zacząć tak robić, żebyśmy byli my jako klienci świadomi tego, że albo mamy prawdziwy ochraniacz na plecy, albo musimy sobie go dokupić. Leszek się zastanawia, czy ta sto dwudziestka piątka pali trzy i pół litra, czy, czy trochę więcej.
I, yy, to na B, prawda?
Tak, to jest na, na B. W zasadzie na, ponoć ma być niedługo już na A M.
Na A, to super. Bo zastanawiam się, dlaczego tutaj y, przycisk y, długich jest opisany jako lap.
<laughs> Nie, bo to, to już LEDowe ma, wiesz, więc to tam gdzieś to tam będzie w tym...
Pewnie się pomylili, myślę. A.
Tu, tu możesz sobie, widzisz, masz też przyciski, tutaj do góry, na dół, nie? I to różne kolory zmienia, ledo, ledy różne kolory ma, nie?
Aha. A.
Także...
No to super. Tutaj ta półeczka jest fajna na telefon i...
Tak, tak, tak.
Ty no. Już popsuł.
Już popsuł, nie? To tylko przyjechał, popsuł, nie?
No. Chińszczyzna.
I zobacz, i tu masz zimówki w ogóle założone, nie? Tak, żeby lepiej po lodzie jeździł, nie?
Aha. Super, super.
Ale ma z, z tyłu światło stopu musi mieć, nie?
Tej...
Ale słyszałeś, co Michał mówi, nie? Że oni tu go wnosili, żeby się koło nie obróciło, żeby nie nabić ani jednego metra. To już przekręciłeś trzy razy.
A ty kręcisz, nie?
Oni tutaj mają zainstalowany monitoring i mówi, był taki gościu z Polski. Chcielibyśmy mu fakturę wysłać na zakup tego egzemplarza.
Powtórnie przyszliśmy do motocykli i to jest bardzo ciekawe, bo podczas prezentacji dowiedzieliśmy się jeszcze jednej rzeczy. Wiele marek mówi o tym, że to są ubrania robione przez motocyklistów, dla motocyklistów, ale niewiele marek pewnie może powiedzieć to tak mocno, ponieważ tutaj prezes, właściciel John do dzisiaj się ściga na motocyklach i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że to jest gość około sześćdziesiątki, drobny, już cały powiedzmy z siwymi włosami, a mimo to nadal jeździ, nadal się ściga, bierze w tym czynny udział i co ciekawe, ostatni tytuł, który zdobył, pochodzi z dwa tysiące siedemnastego roku, czyli zobaczcie, jak niedawno to wszystko się cały czas dzieje. On jest czynnym nie tylko motocyklistą, ale wręcz zawodnikiem, więc to wszystko jest niesamowite. Tak samo jak te motocykle tutaj, które tutaj stoją. Mamy chociażby Yamahę F Z R, mamy Hondę, typowo przerobioną, typowo torową. Nawet tutaj mamy przyciski z kontrolą trakcji, nie tylko z mapowaniem silnika. Nawet nie została umyta, ona jakby wprost z wyścigów została tutaj, e, przyniesiona. No i oczywiście Bimota, przepiękna i wyjątkowa. Także dzieje się tutaj sporo i nic dziwnego, że R S T jest znane, e, ze swoich sportowych korzeni. R S T Poland nie chce nic o tym mówić, ale zobaczcie, jaki tu mamy kask. Niki Lauda z Formuły jeden, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok. Fiberglass. I mogę go dotknąć.